Siemaneczko, nagrywam grę, w której już jest runda i chodzi w tej grze o to, już tak szybko ta lawa się wnosi, że lawa się wznosi, a my, ludzie, musimy uciec przed lawą. Ej, jak ja mam to przejść? Ej, o co chodziło, jak ja to miałam przejść? Ej! To mi się nie podoba. Dobra, idę do tego szalonego wagonika. Jedź. A ja tu chyba muszę dusić w tą łapkę, żeby mi jechał. Ale nie za szybko, pamiętajcie. Muszę pamiętać. Widzicie, dlatego nie za szybko. Tak. Ups, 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 ups. Dlatego już nie wchodzę do tego wagonika, bo nie chce mi się kierować. Haha. Pieszo mogę iść po wagoniku, ale ja... Znaczy, w jakim wagoniku? Po torach. Ale ja nie chcę. O Boże, to tam się zadziało. Tutaj, i tutaj i tutaj. No, czemu ja w to nie cel? Ja umyję tylko rękę. Okej, umyta. Ej, mogę tak o sobie pieknąć. Na górę. Utrudnienie dla mnie. O, runda. Dobra, tu chyba trzeba iść po tych, po tych tu schodach. Okej. Okay. A tutaj? Dobra, pójdę po schodach, jak człowiek. Czy tu będzie góra? Aha. Ja myślałam, że na to można wskoczyć. No to źle myślałam.
Co tam, syneczku, dzisiaj robiłeś? Powiedz mi.
Okej. Teraz nikogo nie ma, będę miała spokój.
No? No? Powiesz mi, czy nie powiesz?
Jedź. I tu sam powinno jechać, a nie, że ja muszę kierować.
Damian! Co? Powiesz mi, co dzisiaj cały dzień robiłeś, czy nie?
Aha, dobra, ja sama jadę.
Byłem u babci.
No. I coś tam, co jej pomagałeś?
Pomogłem jej. Zrobić tamten piasek, nie?
No.
Mhm.
Trochę.
On
Żyjesz jeszcze?